Od dzisiaj Szkuner jako jedyna firma w powiecie puckim dysponuje dwoma defibrylatorami, czyli urządzeniami ratującymi życie.
W momencie, w momencie N Z K, czyli nagłego zatrzymania y, krążenia, y, użycie defibrylatora daje bardzo dużą szansę uratowania życia takiej, takiej osobie. Defibrylatory są bardzo proste w użyciu. Y, praktycznie informacje głosowe mogą nam pomóc, jak taki defibrylator użyć.
Ponad trzydzieści osób zostało przeszkolonych do udzielania pierwszej pomocy.
Te szkolenia przede wszystkim dotyczą tych kadr najniższych. Są to szkolenia i medyczne, i związane z B H P, i związane z konkretną pracą. Szereg szkoleń było zrobionych też dla nowych szaplarzy, czyli mamy pewność w tej chwili, że osoby, które pracują, wykonują to z przygotowaniem, z odpowiednią dokumentacją. Z tego tytułu nie mamy wypadków, zrobiło się bezpieczniej.
Robimy wszystko, żeby poprawić warunki bezpieczeństwa pracy, więc takie szkolenia jak najbardziej wpływają na to, żeby pracownicy mogli udzielać, gdyby takie przypadki nastąpiły, udzielać tej pierwszej pomocy już na miejscu zdarzenia, czyli w siedzibie spółki.
Szkolenia są bardzo potrzebne ze względu na specyf- specyfikę pracy, którą wykonuje się w naszym przedsiębiorstwie. To są prace, które są wykonywane na wysokości, które powodują różne zagrożenia. To są prace przeróżnymi narzędziami, już cały przekrój prac praktycznie na stoczni wykonywanych.
Dbałość o bezpieczeństwo sprawiła, że Szkuner pozyskał pieniądze z P Z U na zakup dwóch defibrylatorów, które dziś zostały oficjalnie przekazane pani prezes.
Staramy się w jak najwyższym stopniu dbać o bezpieczeństwo pracowników i też osób, które przebywają na terenie portu. W związku z tym postaraliśmy się o dofinansowanie na zakup sprzętu do ratowania życia. Właśnie dzisiaj otrzymaliśmy z firmy P Z U dwa defibrylatory. Jeden przekażemy na teren stoczni, drugi przekażemy na tak zwaną dużą bramę, czyli tam, gdzie jest największa dostępność do tych urządzeń i tam, gdzie będą mogły te urządzenia służyć w razie ewentualnych no, wypadków, przyszłych zdarzeń.
Jedno z tych urządzeń zostało przekazane do stoczni.
Cieszę się bardzo, że pracuję w firmie, gdzie zarząd spółki dba tak bardzo o bezpieczeństwo pracowników, klientów i osób, które mogą się na terenie portu znaleźć w sposób przypadkowy. Tak? Otrzymaliśmy w dniu dzisiejszym sprzęt, profesjonalny sprzęt do ratowania życia ludzkiego, który jest dopełnieniem marzeń co niektórych firm. To już naprawdę chyba lepszego sprzętu, który mógłby się znaleźć na terenie zakładu, nie można sobie wyobrazić. Tak?
Cechą charakterystyczną przekazanego dziś urządzenia jest łatwość w jego obsłudze.
Wezwij pomoc, zadzwoń na sto dwanaście. Przyklej kolejno elektrody do odsłoniętej Klatki piersiowej. Podłącz wtyczkę elektrod do gniazda.
Szkuner wyrasta na jedną z najbardziej dbających o swoich pracowników i gości firm w naszym regionie.